Nowoczesne systemy grzewcze w Kraśniku. Hurtimex. Technika grzewcza i sanitarna. Autoryzowany partner Buderus Wat. Wyżnianka 32.
Przedsiębiorcy, samorządowcy i przedstawiciele instytucji otoczenia biznesu spotkali się w Lubelskim Parku Naukowo-Technologicznym. W czwartek rozpoczęła się międzynarodowa konferencja Lubelskie i Gelderland 2014-2020. Współpraca regionalna w zakresie biogospodarki.
Wydarzenie organizowane wspólnie przez Lubelski Park Naukowo-Technologiczny i Urząd Marszałkowski Województwa Lubelskiego jest okazją do nawiązania współpracy pomiędzy przedstawicielami biznesu i nauki z partnerskich regionów lubelskiego i Gelderland, Holandia w obszarze biogospodarki.
Dzisiejsza konferencja poświęcona jest promocji jednego z najważniejszych kierunków rozwoju województwa lubelskiego. Myślę tutaj o biogospodarce. Biogospodarka jest to rzeczywiście olbrzymia możliwość rozwoju zarówno naszego regionu jako całości, jak również poszczególnych powiatów. Myślę, że powiat kraśnicki ma tutaj olbrzymie szanse, by włączyć się w tą współpracę w obszarze rozwoju i branż, i poszczególnych biznesów związanych z biogospodarką. Dzisiejsza konferencja ma wymiar międzynarodowy, dlatego że w biogospodarce najważniejszą sprawą jest właśnie współpraca. W dniu dzisiejszym możemy zobaczyć i usłyszeć informacje, jak w różnych regionach Holandii można realizować projekty, przedsięwzięcia i generować miejsca pracy w tych branżach związanych z tematyką dzisiejszej konferencji.
I faktycznie od Holendrów możemy dużo się nauczyć, a to z prostego jednego powodu. Wiatraki, biogazownie, elektrownie wodne w Holandii to norma.
I think looking at the region Lubelskie, there's a lot of agriculture, there's a lot of biomass.
Dla Lubelszczyzny niewątpliwie korzystne jest to, że jest to rejon rolniczy.
Looking at the Netherlands and looking at what we can develop, I think the technology developed in the Netherlands can be of use here.
W związku z tym Lubelszczyzna ma ogromne możliwości produkowania biomasy pochodzenia rolniczego. Prowincja Gelderland ściśle współpracuje z Uniwersytetem Wageningen, gdzie są badane i wprowadzane najnowsze technologie w zakresie wykorzystywania biomasy jako źródła energii odnawialnej.
But you have a fantastic advantage in your region, and that's the enormous amount of biomass available.
I właśnie ten transfer wiedzy i doświadczenia z uniwersytetu i całej prowincji Gelderland będziemy chcieli przenieść na Lubelszczyznę, bo Lubelszczyzna ma ogromny potencjał do produkcji biomasy w kontekście odnawialnych źródeł energii.
So the scale where you can develop things is huge. It's a great chance, this bioeconomy for development of Lubelskie.
Konferencja Lubelskie i Gelderland 2014-2017 współpraca międzyregionalna w zakresie biogospodarki skierowana była do uczestników polskiego i holenderskiego systemu innowacji oraz do osób zainteresowanych problematyką transferu technologii w ramach współpracy międzynarodowej. A co to jest biogospodarka?
Biogospodarka to jest wszystko, co związane jest z wykorzystaniem zasobów naturalnych wspomaganych różnego typu biotechnologiami. Czyli jest to najbardziej ogólna, mało, że tak powiem, profesjonalna i taka prawidłowa definicja, ale definicja, która uruchamia nam wyobraźnię i pokazuje, że biogospodarka to jest to tradycyjne rolnictwo, o którym przede wszystkim mówimy, mówiąc o biogospodarce, to jest przetwórstwo rolno-spożywcze, ale to jest również farmacja, to jest również przemysł chemiczny, bo i jeden przemysł, i drugi w dużej mierze i w rosnącym stopniu wykorzystuje biotechnologię. To są również wszystkie inne przemysły, w których biotechnologie mają rosnące zastosowanie. To są wszystko usługi środowiskowe. I akurat przechodzimy do tego drugiego takiego terminu trudnego, a mianowicie biodegradacja. Biodegradacja jest związana z pogarszaniem jakości środowiska naturalnego, będącego efektem działalności gospodarczej, nadmiernie eksploatacyjnej działalności gospodarczej. Ale biogospodarka tworzy nam takie rozwiązania technologiczne, dzięki którym nie tylko możemy odrestaurowywać te zasoby naturalne, ale jednocześnie możemy również podnosić ich jakość.
Więc temat ekologii powraca jak bumerang i w dzisiejszych czasach nie możemy zapomnieć o odnawialnych źródłach energii. Wręcz przeciwnie, musimy je wdrażać na każdym poletku.
Kilka lat temu zrealizowaliśmy kotłownię na biomasę w miejscowości Zakrzówek, która zasila kilka podmiotów. Jak na razie sprawdza się to dobrze. Jesteśmy z tej kotłowni zadowoleni. Mamy nadzieję także w dalszej perspektywie na rozbudowę kotłowni opalanej biomasą i podłączenie innych okolicznych domków, mieszkańców osiedla, tak żeby większa ilość mieszkańców skorzystała z tego rodzaju nośnika bioenergetycznego.
Dzisiaj mamy przedstawicieli wszystkich uczelni wyższych, którzy deklarują wsparcie w komercjalizacji wiedzy, technologii, innowacji do właśnie tych głównych branż biogospodarki, czyli tych branż, które oparte są z jednej strony na przetwórstwie produktów rolno-spożywczych, ale także na energetyce odnawialnej, na przetwórstwie drewna, a mamy w powiecie kraśnickim także dużą firmę, która się zajmuje produkcją drzwi. To też jest obszar biogospodarki, który może generować bardzo dużo miejsc pracy. Nie zabraknie także możliwości wsparcia ze strony programów unijnych operacyjnych. W nowym programie operacyjnym dla województwa lubelskiego blisko 40% alokacji są to środki, które będzie można wykorzystać na projekty związane właśnie z biogospodarką. No i wreszcie wsparcie innych technologii. Myślę, że z punktu widzenia powiatu kraśnickiego ważna jest jeszcze druga specjalizacja. Dzisiaj może troszeczkę mniej na tej konferencji mówimy o tej specjalizacji, bo ona jest specjalizacją uzupełniającą, czyli automatyka i informatyka. Jest to specjalizacja, która też związana jest z obszarem produkcji metalowej, a tutaj powiat kraśnicki ma olbrzymie tradycje związane z tą produkcją i myślę, że tutaj jest szansa na dalszy rozwój pod warunkiem, że będzie tutaj kooperacja fabryki łożysk tocznych z podmiotami regionalnymi, a także lokalnymi.
Podczas konferencji prelekcje wygłosili naukowcy i eksperci ze sfery biznesu, aktywnie zajmujący się zagadnieniami transferu technologii.
Bio-based economy, by the way, is not a key sector. It's across the sectors like energy, agri-food, horticulture, chemicals.
Transfer technologii, najprościej mówiąc, jest to współpraca między biznesem a nauką. Jest to odpowiedź na zapotrzebowanie przedsiębiorstw, które można znaleźć w nauce, lub odwrotnie, skomercjalizowanie tego, co wymyślili naukowcy. Dzisiejsza konferencja służyć ma zawarciu takiej bliższej współpracy między województwem lubelskim a prowincją Gelderland w zakresie biogospodarki szeroko rozumianej, czyli rolnictwa oraz pochodnych rolnictwu, zarówno w przemyśle rolno-spożywczym, jak również w przemyśle związanym z produkcją maszyn oraz z odnawialnymi źródłami energii. Dzisiaj przedstawiane będą dobre praktyki związane z biogospodarką, zarówno po stronie polskiej, jak i po stronie holenderskiej. Oprócz tego prelegentami w naszej konferencji są przedstawiciele Komisji Europejskiej oraz przedstawiciele ministerstw w Polsce.